Zmieniliśmy stajnię.
Meanwhile.
Zmieniliśmy stajnię. Hejo, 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 z tej strony Aleksaa, witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale w kolejnym filmiku, w kolejnym szokującym filmiku, bo tak, to nie clickbait, słuchajcie, zmieniliśmy stajnię, to jest nowy dom dziewczyn, nowa, piękna stajnia, ale nie płaczcie, nie smućcie się, nadal jesteśmy w Rio Grande, bo tak jak mówiłam, to jest dla mnie najlepsza stajnia, lepszej nawet w dalszej okolicy nie ma. Po prostu przeprowadziłyśmy się do nowego, wybudowanego budynku stajni, który jest przecudowny. Zaraz Was oprowadzę po tym budynku. <laughs> Prima dostała nową torbę na boks i właśnie ją przeszukuje. Nie wolno. Także słuchajcie, stajnia jest przepiękna. No i w końcu mam razem dziewczyny, w końcu są jakby obok siebie i nie muszę biegać z jednej stajni do drugiej, co chwilę, wiecie, się przemieszczać, wszystko mam w jednym miejscu, konie mam w jednym miejscu naprzeciwko siebie, Prima ma zaraz roczek, więc jakby to już nic jej nie robi, że jakby wróciła do stajni Dili, bo one już nie są tak zżyte i tak dalej. Także <laughs> Prima taka fajna torba, nie gryź jej. Z okazji przeprowadzki założyłam dziewczynom takie same kantarki różowe, brokatowe, które dostały od Wicki na kawaliadzie i Dilusia też go ma. No zaraz mi ściągnę, ale to wiecie, tak do filmu, żeby było ładnie. Pasuje do torby Primy. Prima, nie gryź tej torby, nie wolno. No i torba jest przepiękna, różowiutka. No i teraz tak, dlaczego przeniosłam się do nowej stajni? Po pierwsze, uważam, że jest to najlepsza stajnia w Rio i bardzo chciałam tutaj stać. Po drugie, w końcu mogę mieć, tak jak już mówiłam, razem konie i wszystko w jednym miejscu. Po trzecie, to jest stajnia idealna do nagrywania, ponieważ jest zrobione cudowne oświetlenie. Bardzo mocne lampy są, także no wszystko ładnie widać, a dodatkowo przez cały dach jest świetlik i normalnie to jest tak jasno, a jak jeszcze słoneczko zaświeci, to tu normalnie no w żadnej innej stajni nie jest po prostu tak jasno jak tutaj, więc będą dużo lepsze filmy, jeśli chodzi o jakość, po prostu gdy będziemy nagrywać ze stajni. Także to też super. Co jeszcze? No po prostu będę miała tutaj wszystkie rzeczy w końcu w jednym miejscu, no bo w tamtej stajni to trochę miałam, wiecie, do góry w tym pokoiku, trochę na dole, trochę w szafach, a tu będę miała po prostu wszystko razem i do jednej, i do drugiej dziewczyny, także też fajnie. No ona wygląda w ogóle tak luksusowo ta stajnia, to też mi się tak podoba, że do nagrywania filmów będzie tak jasno, przejrzyście i tak fajnie. Dodatkowo ta stajnia stoi najdalej ze wszystkich po prostu stajni, jest tak jakby trochę ukryta, więc mam nadzieję, że nikt jej nie znajdzie i nie będzie tutaj wycieczek. Tak, przypominam, że zakaz odwiedzenia nas w Rio trwa cały czas, bo po prostu nie życzę sobie takich wycieczek, żeby odwiedzić mnie, Dilę czy Primę, także no jest kompletny zakaz wchodzenia do stajni, już to teraz mówię. No, a teraz wezmę Was i przejdziemy sobie po całej stajni i pokażę Wam jeszcze, jakie tu konie stoją. Sławne, influencerskie. Tutaj mamy, słuchajcie, Carloska, nie Boże, nie Carloska, Chacobela. Chacobel, jeśli oglądacie Olę Mudry na Instagramie, no to Ola Mudry, moja trenerka, też się tutaj przeniosła i jesteśmy razem w stajni. Następnie mamy Carloska, drugi koń Oli Mudry. Cześć, Carlos. No, cześć. Dobra, idziemy, słuchajcie, dalej. I tutaj jest boks uszykowany na kolejnego sławnego konia, kolejnej sławnej osoby. Możecie zgadywać, kto tu jeszcze będzie stał. I słuchajcie, idziemy dalej i tutaj mamy konie Olgi Styły. Fidżi, Fidżula, tu jest i potem jest tutaj Krusty Crack, Krusty, a sianko jedzą. I tutaj jeszcze Lucky Dream. I na razie jest tyle koni, tutaj jest pełno boksów jeszcze wolnych, no ale ta stajnia jakby jeszcze nie jest do końca gotowa, w sensie tak, no ja pokażę Wam, co tu trzeba po prostu jeszcze zrobić. Tutaj mamy ogromną myjkę, słuchajcie, taką bardzo ładną, ładnie zrobioną i nad tą myjką będzie zawieszone solarium, więc w końcu, słuchajcie, będzie solarium i to w naszej stajni, tak się cieszę, że będzie solarium. Idziemy dalej. Tutaj jak widzicie są takie robocze boksy, bo tutaj cały czas trwają prace budowlane i no na razie wszystko jest porozwalane. Tutaj mamy toaletę, tak, taka jeszcze niedokończona. Tutaj mamy tablicę korkową i będziemy mogli jakieś ogłoszenia wstawiać i tak dalej, na przykład daj suba na kanał <laughs> Aleksa. W ogóle taka influencerska stajnia się stała, nie? Na same sławne osoby, więc normalnie zrobimy, jak to się mówi, ekipa stajenna, Fame MMA, coś tam stajenne. Dobra, tutaj mamy taki mini socjalny, też dla koni. No zlew, żeby zrobić jakiś meszyk, też będzie czajnik, tu będą jeszcze szafki, kawa, herbata, no ogólnie ciepła woda, w ogóle ciepła woda jest na myjce, w kranach, także spoko, żeby zalać meszyk. A tutaj są już porobione pudełeczka, w sensie półeczki na pudełka dla koni po prostu, żeby zostawiać jedzenie i stajnie stąd biorą i wrzucają. No, także tak to na razie wygląda. Oczywiście, no stajnia, no jak mówię, jeszcze potrzebuje dużo, dużo pracy, ale codziennie są tu robotnicy, codziennie coś po prostu dziubią, codziennie coś nowego powstaje, także na pewno jak już cała będzie skończona ta stajnia, to Wam wszystko pokażę i zobaczycie, jak to będzie ładnie i luksusowo.
No, także mega, mega się cieszę naprawdę, że tu stoję i że nadal w Rio, no bo oczywiście Rio nie zmienię i że dziewczyny mam razem i no tak fajnie jest, jak się wchodzi do stajni, one was razem witają i w ogóle Dila nauczyła się rżeć od Primy, bo wczoraj weszłam, bo one już stoją 3 dni, wczoraj weszłam i Prima na mnie zarżała, bo Prima zawsze rży na przywitanie i Dila tak spojrzała, że co robi Prima i też zarżała na mnie, normalnie pierwszy raz na mnie Dila zarżała, że weszłam do stajni, także to było takie miłe i w ogóle, więc dobrze, dobrze Dila się uczy od Primy. No czeka nas ogólnie dzisiaj masa roboty, masa roboty, musimy rzeczy poprzenosić, pomyć, posegregować, torbę tą Primusi ładnie po prostu uzupełnić. Ja Dili też kupię taką torbę, na razie jest tylko dla Primy, ale Dila będzie miała też identyczną na boks, także będziemy wszystko organizować, czyścić i bierzemy się do roboty, bo dużo czasu, dużo roboty przed nami. <laughs> Dobra, i teraz pokażę Wam siodlarnię. Mati tu już robi pudełka i Mati jest niebowzięty, bo ma wszystkie pudełka w jednym miejscu, wszystkie suple w jednym miejscu.
Nie, jest za nisko i muszę tutaj klękać. Ja bym chciał jeszcze taki stół na pudełka.
Będą takie regały robione. No ale Mati po prostu robi pudełka na raz dla dwóch koni, wszystko miesza, wszystko ma pod ręką, całą kuchnię, także spoko. Ogólnie, no tu jeszcze, słuchajcie, wygląda tak, ponieważ cały czas trwa remont, no i wiadomo, <laughs> wszędzie jest jeszcze syf. Co jest pięknego w tej siodlarni, to są wielkie szklane okna na padoki i tam są właśnie konie Olgi 3. Razem wychodzą. No po prostu ona jest przepiękna, ta siodlarnia. I tutaj jest taras, znaczy jest wyjście na taras, tu będzie taras zrobiony jeszcze i w ogóle. Także super. No, jak widzicie, no jest wszędzie jeszcze syf, ale no cały czas tutaj trwają prace budowlane. Ja też jeszcze nie przeniosłam wszystkich rzeczy, no w sumie to przeniosłam tylko paszę, żeby po prostu nie biegać z tamtych stajni, tylko no pasze muszą być. No i przeniosłam wszystko Primusi, bo ona miała malutko, no tylko miała torby na szczotki i kantarki. Tutaj są czapraki, bo nagrywałam rolkę, więc już tu je zostawiłam. No ale tak, to tutaj jeszcze nic nie ma, więc musimy z Matim, nie wiem czy dzisiaj to wszystko przeniesiemy, czy tak wiecie, codziennie będziemy coś przenosić, no bo Dila ma bardzo dużo tych rzeczy i no nie wiem, tutaj wiem, że na pewno będą robione takie półki właśnie, aby te pojemniki stały na półkach, jeden na drugi, no bo tak to nie można 4 pojemników dać jeden na drugich, bo się zarwą, ale będą po prostu robione półki i pojemniki będą tak jeden na drugim. Ogólnie no to tu jest mój kącik, więc muszę się tutaj zmieścić ze wszystkimi rzeczami. No będzie ciężko, ale zobaczymy. Tutaj muszę sobie też jakieś półeczki zrobię, jakieś haczyki na popręgi, na ogłowia, coś. Zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać. Nie no, w ogóle hit, nie? 3 tygodnie temu zrobiłam sobie przepiękny jeździecki pokój w tamtej stajni i miało już tak zostać.
No i teraz znowu trzeba to wszystko. To już nie będzie tak ładnie, w sensie nie będzie tak ładnie jak w tamtym pokoiku, bo tam wszystko miałam poukładane, w ogóle miałam dużo miejsca. No tu muszę po prostu logistycznie coś powymyślać, aby też było ładnie i aby zagospodarować jakby każdy centymetr powierzchni. Także no zobaczymy.
Pasza się kończy.
Pasza, Prymusi ma nowa. Dili czy Primy? To musisz przynieść tego kantorka.
Dili.
Na taczkach. W ogóle wszędzie jest takie błoto, słuchajcie, jest takie błoto w Rio, że nie idzie przejść i ja nie wiem, jak ja mam pakę jakby przewieźć, bo ona mi utonie. To błoto mi ją wciągnie po prostu, więc no nie mam pojęcia, jak ja to wszystko przeniosę. Zobaczymy. Dzisiaj po prostu skupimy się na wyczyszczeniu tych pudełek, bo ja ogólnie, ja marzę, aby ta stajnia wyglądała tak pro, tak wiecie, wszystko takie ładne, idealne i w ogóle. No i właściciel też chce, żeby ona tak wyglądała. Dlatego mam ochotę właśnie umyć te wszystkie pudełka, żeby one były, wiecie, takie piękne, czyste i w ogóle. No, Olga też mogłaby umyć swoje pudełka, bo ma już takie zasyfione. I wiecie, jak każdy pomyje swoje rzeczy, swoje pudełka, wszystko, każdy po prostu sobie poukłada, to ta stajnia może wyglądać tak pro i w ogóle tego ładnie. Jestem w naszym kantorku na paszę i Mati spakował paszę do i tej taczki i jedziemy zawieźć do stajni nowej. Dobra, pokażę Wam, jak jest w Rio, jak mówię o błocie. Widzicie, na placu jest ogólnie wielka kałuża, bo na zmianę jakby pada śnieg i deszcz, więc po prostu już nie ma ziemia co wchłaniać. Wszędzie są po prostu ogromne kałuże, no i ja tą paką z małymi kółeczkami no nie przejadę tutaj. Także no, potrzebowałem takich kół jakby ta taczka.
Ja może pojadę z tamtej strony.
<laughs> Te bansiki na te... To ja ci tam otworzę, nie? Z drugiej. <laughs> O, widzicie? Jak ja mam tą pakę przewieźć? To jest jakaś tragedia, po prostu. Tam, tam, tam. <laughs> Dzień dobry panu. Ej, nie mogę tego otworzyć. No nie mogę. No nie idzie! Dobra, kochani, tutaj trwa produkcja, ciąg dalszy pudełek. Tak, <laughs> wielka. Ja już tutaj mam miskę z ciepłą wodą i z płynem, gąbkę, ręczniki papierowe i będę teraz wszystko tutaj czyścić. I uwaga, możecie teraz zobaczyć przed. Wszystko takie zasyfione, zasyfione, zasyfione. Tutaj też wszystkie pudełka będę przecierać, wszystko jest zasyfione i zaraz bierzemy się do pracy i teraz wszystko będzie pięknie lśnić. Normalnie Olgi pudełko też przy okazji wyczyszczę, bo Olga tragedia, tragedia.
Myłam wieczka od pudełek, a Mati nadal kręci, kręci kuchareczka moja.
Jeszcze
Co pana na co dzień najbardziej denerwuje?
więcej tych ziół, tych kurde probiotyków,
Woda najczęściej, ziemia, woda, coś takiego, nie?
wszystkiego, antybiotyków,
Halucynacja, hemoglobina,
kurde, hemoglobina, taka sytuacja.
<laughs>
dwutlenek węgla, taka sytuacja, nie?
Ile tego tutaj?
Hemoglobina, co? Zobaczcie, jak pięknie słoneczko wyszło i przez tą wielką szybę tutaj wpada, o wiele lepiej się sprząta. No a ja teraz myję te duże pudła, te, które są puste, to też w środku, a tak to wszystkie naokoło. Zostały mi jeszcze trzy. Potem wszystkie te suplementy też poprzemywam, żeby było tak już ładnie. No ogólnie no cały brud nie schodzi, bo na niektóre pudełka ten brud na przykład tutaj już tak po prostu wżarł, że no nie mogłam tego doszorować, ale przynajmniej wiecie, są takie odświeżone, nie kleją się i trochę bieli jest, więc będzie super.
Mogę się tym przejechać?
<laughs> Nie.
Proszę. I teraz widzowie zobaczyć możecie, kto dba bardziej o koniki, kto je bardziej kocha. Patrzcie, tu mamy sieczka, primy, tu mamy love, serduszka, tu konik narysowany. Tutaj mamy paszę primy, to jest domek, XDDDDDD, to jest primusia, która wygląda jak dinozaur. A tu mamy Dila sieczkę, Dila pasza, Dila smaczki. Tego ja nie pisałem.
<laughs> Ja to teraz napisałam.
Prima masz.
<laughs>
Dila masz. Się?
Ej, zobacz, jak ładnie już wygląda. I teraz pomyję wszystkie suplementy. I też to poustawiam ładnie.
Wow, będzie 300 na przynajmniej 2 tygodnie, wow.
No. Nie, bo będziesz musiał utrzymać ten porządek, robiąc pudełka codziennie.
No błagam cię, jak ja zawsze robię pudełka, to to jest kilogram sieczki nawalony pudełkami.
Nawet musisz utrzymać porządek.
I ja nie mogę utrzymać nawet...
W sypialni wiemy.
Nie chciałem powiedzieć, że bączura, <laughs> ale nie powiem tego już. A ja wam teraz pokażę łazienkę naszą. Tu jest zlew, lustro, a tu jest kibelek. Kibelek już jest ochrzczony, nie martwcie się. <laughs> Powiedziałem, że ochrzciłem kibel. O, i patrzcie jeszcze to, jak jesteście w toalecie, otwieracie okno, macie rzeczkę, ale tam można dostrzec Dilusie, tak, to jest Dilusia, to po środku. Dilusia! O, i tam Prima jest. O, nie mogę bardziej przybliżyć. Ale uwierzcie mi, tam są. O, kolejna ciekawa rzecz, patrzcie, tutaj wychodząc, mamy takie duże baloty. Jak myślicie, ile mi zajmie wejście tam na samą górę? Co?
Cały dzień.
No to patrz, nagrywaj i włącz stoper. Nie mogę wejść na balot. Mogę wejść?
Nie.
Mogę.
Skończyłam z pudełkami, zobaczcie jak ładnie. A tutaj koniki Olgi. Nie no, w ogóle to stajnia to jest jakiś cud. Tak tu ładnie. Znaczy jeszcze nie, ale będzie. No i tak, słuchajcie, tutaj jest wszystko Dili, tu Primy, a tu takie wspólne typu meszyki, smaczki i tak dalej. Tutaj mamy do góry same suplementy, Diluni, Primusi, ziółka. To i tak, Dili sieczka, Dili pasza, sieczka Primusi. W ogóle no ja muszę mieć tyle tych pudełek, bo i Dila, no w sensie Dila i Prima jedzą wszystko inne. Nie mają wspólnej sieczki, bo Dila musi mieć osobną. Muszą mieć inną paszę, mesze muszą też mieć zupełnie inne, także nie mogę mieć dla nich nic wspólnego. Suplementy też mają zupełnie wszystkie inne. Tutaj jest no pasza Primki, Dila smaczki, ale tutaj mam po prostu dodatki na mesz, jakieś ziółka i tak dalej. Tutaj jest meszyk gotowy Primki i Dila mesz, ale tutaj jest teraz taka skrytka po prostu na jakieś łyżki, tam jest lizawka i zapasy po prostu rzeczy, których jeszcze nie używam. Dobra, teraz muszę ogarnąć tutaj <laughs> po porządkach i chciałabym jeszcze umyć wszystkie miski, aby też były już takie ładne, bo ta jest cała oklejona. Wiecie, żeby po prostu w tej stajni było naprawdę, naprawdę ładnie. W ogóle zobaczcie, jak awansowałam. Zaczynałam być w Rio od najgorszej stajni, no bo tam ta drewniana szopka, co stałyśmy, no to serio, to była taka najgorsza stajnia w Rio. A teraz jesteśmy w najlepszej! Odświeżyłam wiadra też wszystkie i zrobię dziewczynom od razu meszyk, no bo dzisiaj jest tak wietrznie i tak brzydko, że no dobrze meszykiem wspomóc trochę brzuszek, bo wiecie, kolki czasem mogą być też przez zmiany ciśnienia i przez silne wiatry. No i Dili tutaj robię meszyk ten gotowy z Hipolita i Prymusia też ma z Hipolita, ale inny Dila ma taki specjalny bez alergenów. Także robimy fioletowa miseczka Diluni, różowa Primuni. Tutaj już ogólnie skończyłam ogarniać. Wygląda to wszystko tak. No i dzisiaj raczej tej paki nie przeniesiemy, bo tak jak mówiłam, jest takie błoto, że no nie da się, ona tam utknie. Także poczekam.
Możemy ją podnieść.
Jest ciężka mega.
To możemy wszystko wyłożyć.
No to spróbujemy. Nie mówimy nie, ale raczej nie, ale spróbujemy. Nie mówimy nie, ale raczej nie, ale spróbujemy.
Mówimy nie, ale raczej.
No. Na pewno Mati dostał przepiękną torbę na boks dla Primki i będziemy ją jeszcze organizować, ale to zaraz, bo pójdziemy coś zjeść sobie do Rio, bo jesteśmy głodni i będziemy organizować i wszystkie te rzeczy z torby Primki, tutaj co jest ta torba, powiesimy jej po prostu na boks, żeby miała taką swoją torbę ze swoim asortymentem, cały dobytek życiowy Primki tam będzie, także no, ale na razie meszyki. Chodzimy do starej siodlarni Primy, musimy pozabierać resztę rzeczy i tutaj mamy jej boks z kantarami.
Mati, weź. A tak to chyba wszystko już wzięliśmy, bo tutaj miała tylko jedzonko na półkach. Także tu już wszystko pozabierane, z góry też. Okej. I stajenni właśnie nam powiedzieli, że musimy opróżnić boksy z zabawek i tak dalej, bo przyjdą nowe konie na to miejsce. Także musimy pościągać tutaj sól i sól im zawiesimy tam. Tutaj tą marcheweczkę Primki też jej powiesimy. Także wszystko musimy pościągać. I teraz zobaczcie, jesteśmy w starym boksie Dili i zobaczcie, jak tu jest ciemno w tej stajni, a jak tam było jaśniutko, a jest no ta sama poradnia i lampy też włączone, a tam jednak było mega, mega jasno, a tutaj jest ciemno, także wam widzom na pewno też się będzie lepiej oglądać filmy z tamtej stajni. U Dilusi też ściągamy sól, żeby miały ogólnie kamerę będą miały obie dziewczyny, ale czekamy na elektryka, który przyjedzie i je po prostu tam zamocuje do góry. I muszę odsunąć jeszcze liderki. To trzeba pozabierać, ochraniacze trzeba pozabierać i torbę tutaj na szczotki też całą zabrać. Też musimy ją wyczyścić, żeby tam już było wszystko ładnie. Także dużo robotki przed nami jeszcze. O, tu jest cała taczka nasza. Dobra, to ja pościągam ochraniacza. Dobra, dobra, wszystko załadowane i taczka znowu jedzie. <laughs> O, proszę bardzo. I słoneczko wyszło. I jest taki ładny zachód słońca. Zobaczcie, zaraz wam pokażę. O, zobaczcie, więc jak... Bo Dila jeszcze ma okna jakby w tym boksie, ale będzie... Mati! Ja pierdzielę. Jesteś nienormalny. Primcia! Powoli.
No to podnieś to.
Dobra. Dobra, taczka już jest. Co tutaj szukasz? Także zobaczcie jeszcze raz, jaki jest piękny zachód słońca. I Dilka będzie miała okno, bo tam będą wycinane okna. I będzie mogła patrzeć na piękny zachód słońca. No, tak. I ty też, Prymcia, będziesz miała okno. Będą zrobione okienka, tak. Tak, dobra, zapalamy światła. Jasność nastała. I bierzemy się do roboty ze szczotkami, bo ja chcę to wszystko wyczyścić, a zobaczcie, jak to wygląda. Te szczotki wszystkie po zimie. W ogóle, ej, ona jest przyklejona. Tam się coś wylało i nie mogę szczotki być. <gasps> Ale twarda. Fuj. Co ty tu szukasz? Co ty tu chcesz? Twoja szczotka. Coś się wylało i jest twarda. O, ale obrzydliwe. Ale obrzydliwe. Ja bym dała to do pralni. No i słuchajcie, ja to oddam do pralni. Niech mi to wypiorą.
Bo to jest jakaś porażka. Ty też ty mnie zaczepiasz? Też mnie zaczepiasz? Ty już masz swoją ładną torbę na boks już, no. Dilka też będzie miała. Też będziesz miała, no. Ładną. Zaczynam organizować Dili Primy torbę. Zobaczcie, jak różowo w środku wygląda. I tutaj będą kantarki, no bo w tej siodlarni nie będę miała aż tyle miejsca, żeby kolejne wielkie pudło tutaj z Primy kantarami stało. Także tutaj będzie miała swoje kantarki. No i też fajnie, bo będą pod ręką i będzie w końcu można je zmieniać i zakładać jej nowe, żeby je po prostu wynosiła, bo ma ich dosyć sporo. Także ten. Tutaj ma po prostu jeden kantar i uwiąz na uchwycie, w którym wychodzi na padok. A tu będzie miała resztę i ma też smaczki. Swoje tutaj primuśki. O, w ogóle jest dostawa primusiek i dilusiek, także podlinkuję Wam na dole i możecie sobie zamawiać. Tu ma jeszcze jakieś z Efola. No, masz swoją torbę na boks. Fuj, zjadłeś mecz, jesteś taka brudna. I teraz ogarniemy jej szczotki. I po prostu wszystko z tej torby, te szczotki przeniesiemy tutaj ładnie na tą torbę do boksu i tutaj będzie wszystko, co tutaj zaglądasz. I jedna torba będzie na sprzedaż z Eskadrona, no bo teraz są już dwie niepotrzebne, a jedną sobie zostawię, żeby była na zawody, na szczotki do pozabierania, bo Dila też będzie miała głównie szczotki w takiej torbie. I tutaj jeszcze trzy kantarki na sprzedaż będą, bo po prostu są już za małe Primie, bo to są rozmiary, o Jezu, pony. Tak, czyli to będzie to na sprzedaż. No więc Prima! Nie gryź tego, nie wolno. No dobra, torba Primusi jest już gotowa. I tak, mamy tutaj kantarki, smakołyki, preparaty do grzywy, preparaty na kopytka, brokacik. I tutaj w tych na zewnątrz są wszystkie szczotki. Tak to wygląda. No ogólnie szkoda, że ta torba nie jest usztywniona tutaj z boku, bo wtedy by ładnie tutaj wszystko trzymała. A tak to gdy jest niezapięta, to opada na dół, a jak chce się ją zapiąć, to trzeba sobie tak kolanem po prostu pomóc, albo drugą ręką. No ale jak już te rzepy się dobrze przypnie, to one jakby spoko trzymają i się nie odpinają. Ten cały ciężar tej torby utrzymują. Także git. Co do Dilki, no to czekamy na też taką samą torbę i tam będzie miała wszystko. Na razie tych szczotek, w tym co miała to na szczotki, na boks, no nie chcę układać, bo każda przegródka jest tak brudna, powylewały mi się tam jakieś wcierki, powylewały mi się jakieś tam środki pielęgnacyjne, wszystko się klei, wszystko jest brudne, także dam to do pralni, tak samo torba Primy do pralni, te kantary do pralni, ochraniacze do pralni i potem na sprzedaż i te kantary na sprzedaż. Także tak to na razie wygląda. No i póki nie przyjdzie torba Dili na boks, to będę jej szczotki trzymać w tym pudle. No a potem jak przyjdzie, to zacznę sobie wszystko segregować i też myć, bo zobaczcie, jak to wygląda. Wszystko też to ładnie poogarniam, ale już nie dzisiaj, bo się robi późno, także na razie to i zaniosę to do siodlarni. Dobra, słuchajcie, jedziemy z paką i zobaczcie, jak to nadal jest ciemno. I w ogóle już zmienili u Dilusi tabliczkę, już jest pusta. Także żegnamy się z tym boksem na zawsze. Pa!
Jedziemy z paką. Dila, twoja paka jedzie. Udało się przez błoto ją przenieść. W sumie mega lekka jest, także jedziemy. I zobaczcie, jak tu jest jasno od razu, pięknie. Dobra, i paka już stoi na swoim miejscu, na razie no tymczasowym, bo jeszcze musi gdzieś regał wejść, także zobaczymy, gdzie wszystko będzie. Na razie stoi tutaj i tak to wygląda. Także git. Okej, co jeszcze dzisiaj zrobiliśmy? Przyniosłam taką półkę, którą miałam w tamtej stajni też właśnie nad paką. I na tej półce mam te najważniejsze rzeczy, jeśli chodzi o pielęgnację, te rzeczy, które wybieraliśmy przy sprzątaniu tego mojego pokoiku, które są pod ręką. Strzykawki w razie co zawsze. Tutaj wzięłam jedną derkę, aby jedna już była, no bo reszty na razie nie mam gdzie trzymać, więc jedna taka, żeby była po prostu do treningów. Cała paka jest. Tutaj mam inhalator, ultradźwięki, baciki z boku. No i został nam do przyniesienia ten cały regał z góry, ale no ja go dopiero przyniosę, kiedy tutaj skończą jakby remonty, no bo po prostu tam są czapraki wszystkie na wierzchu i będą całe, wiecie, zakurzone, opylone od tego remontu. Także po prostu regał przyniosę z czapraczkami, jak skończą się tutaj wszystkie remonty. Słuchajcie, a Mati wziął się za czyszczenie Primy braszką. <laughs> Prima już na maksa gubi zimową sierść. Także tak to wygląda. <laughs> Masakra po prostu. Schodzi niedźwiedź, mamut.
Następna kubka.
Masakra. <laughs> Dobra, a Lilka dostała już też kolację, Primka też. My tu cały dzień siedzimy, serio, cały dzień tu siedzimy, nie wiem jak to minęło. Ale Lilka je kolację i zaraz jak zje kolacyjkę, to ją wezmę i jej zrobię ultra dźwięki i masaż blizny, tak jak codziennie. Ale to jest ładnie, Boże, jak to jest ładnie, taki fajny klimat, nie wiem, fajnie to jest. Ja robię Dilusi ultra dźwięki, a tutaj Primusia dzielnie obserwuje, kibicuje i w ogóle. Także tak sobie żyjemy, kochani, tak sobie żyjemy, a Mati siedzi na krześle i <laughs> nic nie robi.